Wyobraź sobie składnik tak prosty, tak powszechny, że pozostaje niezauważony w codziennym życiu, a jednak skrywa w sobie niezmierzoną moc. Element, który nie tylko konserwuje i nadaje smak jedzeniu, ale według Biblii jest symbolem przymierza, ochrony, a nawet duchowej broni. Co jest takiego szczególnego w soli? Dlaczego jest tak często wspominana w Piśmie Świętym? Co starożytni wiedzieli o tym elemencie, co my dzisiaj ignorujemy? W tej podróży odkryjemy ukryte sekrety soli w Biblii. Historie cudów, boskich przymierzy i duchowych bitew pokażą, jak ten element był obecny w kluczowych momentach wiary. Od ofiar w świątyni po niewzruszone przymierza, sól zawsze niosła głębokie znaczenie. Ale co to oznacza dla nas dzisiaj? Przygotuj się, by odkryć niewidzialną moc kryjącą się za solą i jak ta wiedza może zmienić twoje spojrzenie na wiarę. Odpowiedź może być tuż przed twoimi oczami, a ty nigdy tego nie zauważyłeś. Od początku czasów, gdy ziemia była bezkształtna i pusta, Bóg ustalił porządek pośród chaosu. Światło zostało oddzielone od ciemności, niebiosa rozciągnięte, a podstawowe elementy stworzenia rozdzielone z doskonałością. Wśród tych elementów, choć często pomijany, znajdowała się sól. Ten minerał obecny od powstania mórz i gór poprzedza ludzkość i podtrzymuje życie, ale poza tym, że jest fizycznym związkiem, sól niesie głębokie znaczenie duchowe. W Biblii symbolizuje zachowanie i czystość, odzwierciedlając relacje między Bogiem a Jego ludem. Tak jak sól zapobiega psuciu się jedzenia, tak wiara musi pozostać nienaruszona w obliczu przeciwności. Sól to więcej niż przyprawa. To przypomnienie boskiego przymierza i potrzeby życia zgodnie ze świętymi naukami. Od najdawniejszych czasów przymierza były pieczętowane elementami symbolizującymi trwałość i nieskazitelność. Sól, dzięki swojej zdolności do konserwacji, stała się jednym z najpotężniejszych symboli przymierza między Bogiem a Jego ludem. W Starym Testamencie widzimy liczne wzmianki o przymierzu soli, reprezentującym niewzruszone zobowiązanie. W Księdze Liczb 18:19 Bóg ogłasza, że przymierze z kapłanami będzie wieczne, potwierdzone solą. Ten element nie tylko konserwował żywność, ale także służył jako przypomnienie wierności i wzajemnego zaangażowania między Bogiem a tymi, którzy Mu służyli.
Dlatego każda ofiara musiała zawierać sól, ponieważ nic, co było oferowane Panu, nie mogło być nieczyste ani przemijające. Ten symbol pozostaje wezwaniem dla ludu Bożego, by trwał niezłomnie, czysto i wiernie wobec przymierza ustanowionego od czasów starożytnych. Historia zniszczenia Sodomy i Gomory to jedna z najbardziej wstrząsających biblijnych opowieści o boskim sądzie. Pośród zepsucia Bóg postanawia zniszczyć te miasta, ale daje Lotowi i jego rodzinie szansę na ucieczkę. Jednak jedno polecenie było jasne: nie oglądać się za siebie. Żona Lota, niezdolna oderwać się od przeszłości, nieposłusznie spojrzała wstecz i została zamieniona w słup soli. To wydarzenie podkreśla znaczenie posłuszeństwa i zaufania woli Bożej. Sól pełni tu podwójną rolę. Symbolizując zachowanie, staje się jednocześnie przypomnieniem, co się dzieje, gdy wahamy się wobec Bożego wezwania. Słup soli, w który zamieniła się żona Lota, uczy nas, że wiara wymaga porzucenia przeszłości i pełnego oddania się temu, co Bóg przygotował na przyszłość. Po wniebowstąpieniu proroka Eliasza, Elizeusz odziedziczył jego ducha i misję prorocką. Wkrótce po tym, jako prorok, zmierzył się z poważnym problemem w Jerychu. Wody w regionie były skażone, czyniąc ziemię jałową i nie nadającą się do życia. Lud zwrócił się do Elizeusza, który, prowadzony przez Boga, poprosił o naczynie z solą i wrzucił ją do źródła wody, ogłaszając, że Pan je oczyścił. Cudownie wody stały się zdrowe, a ziemia znów zaczęła rodzić plony. Ten epizod podkreśla moc soli jako boskiego narzędzia odnowy. Tak jak sól oczyściła wody, tak wiara i posłuszeństwo Bogu mają moc przemienić sytuacje pozornie beznadziejne. Ta historia uczy nas, że z Bogiem nawet to, co zepsute, może zostać odnowione i przywrócone do spełnienia Jego celu. W swoim słynnym kazaniu na górze Jezus oznajmił: Wy jesteście solą ziemi. Jeśli sól straci smak, czym się ją posoli? Na nic się już nie przyda, tylko na wyrzucenie i podeptanie przez ludzi. Te słowa niosą głębokie znaczenie dotyczące tożsamości i misji naśladowców Chrystusa. Sól ma za zadanie nadawać smak i konserwować. Podobnie chrześcijanie są powołani, by zachowywać wartości Królestwa Bożego i wpływać na otaczający ich świat. Gdy chrześcijanin staje się obojętny na wiarę lub godzi się na grzech, traci swoją duchową skuteczność.
Tak jak sól jest użyteczna tylko wtedy, gdy zachowuje swoje właściwości, tak uczniowie Jezusa muszą żyć autentycznie, świadcząc i szerząc prawdę. Odpowiedzialność bycia solą ziemi to wezwanie do życia w sposób uczciwy i znaczący w świecie. W Starym Testamencie sól była niezbędnym elementem ofiar składanych Bogu. W Księdze Kapłańskiej 2:13 Pan nakazuje, by wszystkie ofiary były przyprawione solą, ponieważ ten element symbolizuje wieczne przymierze między Bogiem a Jego ludem. To przykazanie ukazuje symboliczny charakter soli jako znaku wierności i duchowego zaangażowania. Sól w ofiarach reprezentuje czystość, nieskazitelność i trwałość boskiego przymierza. Składając ofiary Bogu, lud Izraela pokazywał, że jest gotów podtrzymać to przymierze. Ta praktyka przypomina nam o konieczności oferowania Bogu życia świętego i nieskazitelnego, wolnego od zepsucia czy odchyleń. Tak jak sól czyniła ofiary akceptowalnymi, tak nasza autentyczna i szczera pobożność sprawia, że nasze uwielbienie jest miłe Panu. Wezwanie Chrystusa, byśmy byli solą ziemi, nie jest jedynie poetycką metaforą, lecz duchową odpowiedzialnością o ogromnym znaczeniu. Być solą oznacza zachowywać wiarę, trwać niezłomnie w obliczu trudności i wpływać na świat wartościami Królestwa Bożego. Jezus nauczał, że powinniśmy mieć sól w sobie i żyć w pokoju z innymi, podkreślając potrzebę czystości i integralności w chrześcijańskiej drodze. Sól, gdy narażona na wilgoć i nieczystości, może stracić swoją skuteczność. Podobnie chrześcijanin, który pozwala, by grzech lub negatywne wpływy świata go zepsuły, może utracić swoją duchową tożsamość. Apostoł Paweł zachęca nas, byśmy pozostali niewzruszeni i niezachwiani w dziele Pana. Wytrwałość jest kluczowa, byśmy mogli wypełnić naszą misję i odzwierciedlać światło Chrystusa. Po zgłębieniu różnych znaczeń soli w Biblii dochodzimy do kluczowego momentu. Jak możemy zastosować te nauki w naszym codziennym życiu? Sól to nie tylko symbol, powinna być praktyczną rzeczywistością w życiu każdego chrześcijanina. Musimy być czynnikami zachowania prawdy i sprawiedliwości, żyć z integralnością i pozytywnie wpływać na otaczających nas ludzi.
Ponadto powinniśmy przyprawiać nasze słowa i postawy łaską i mądrością, jak przypomina nam Paweł w liście do Kolosan. Mowa wasza niech zawsze będzie przyjemna, przyprawiona solą, abyście wiedzieli, jak należy odpowiadać każdemu. Nasza komunikacja powinna odzwierciedlać miłość, prawdę i budowanie. Bóg uczynił nas solą ziemi z jakiegoś powodu. Musimy realizować tę tożsamość z odpowiedzialnością, dzieląc się Ewangelią, zachęcając się nawzajem w wierze i żyjąc w sposób, który przynosi chwałę Bogu. Teraz każdy z nas musi zdecydować, czy będziemy skuteczną solą, czy pozwolimy, by nasza istota się zatraciła. Jeśli to przesłanie poruszyło twoje serce, podziel się nim z innymi i stań się narzędziem do szerzenia tej prawdy. Razem możemy być solą, która przemienia życia i przynosi chwałę Bogu.